Paliłam bucha co rano i brałam bucha też na noc. Bardzo bolało mnie serce i nie pomagał ketanol. Silencio la mente per fuerte vibramos con copas arriba al cielo tocamos. Sin reglas ni pausa directo volamos con chicas con risas la noche quemamos. Mam na nogach nowe skoki, a na gaciach nowy sort. Uginają im się nogi, czuję się jak młody kot. Myślą, że samo się robi, kleję to już piąty rok. Wiem, nowej z ciebie nie zrobi nowy chłop. Wykonuję nie mów nic, bo kto pytał, robię sos bez ryzyka. Ty się prosisz o przypał, pliki trzymam w koralikach. Palę jointa i znikam, mylisz się w statystykach. Co ci leci muzyka, ktoś chciał wjechać mi na fita. Ta, ta. Zrobiłam za dużo kasy na luzie, żeby się tym teraz tu kierować w muzie.